Siema, Rekwer.
Siema, Rekwer.
Siema, Rekwer.
Siema, ale debil.
<laughs> Dzień dobry widzowie, witamy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego niesamowitego Mam Talent. W poprzednim odcinku wyraziliście jednogłośną opinię. Razem ze mną niesamowici, wspaniali, fantastyczni, jak zawsze świeżutcy i oryginalni Rekwer oraz Dawid.
Nie no, bez przesady.
Z przesadą.
Milionowy youtuber, już niedługo mój kolega, który jeszcze tutaj do mnie przychodzi, bo da się jeszcze z nim rozmawiać, ale milion subów u Dawida już niedługo, także możecie go zasubskrybować, żeby mógł wreszcie przestać się do mnie odzywać. Eee, w poprzednim odcinku, nie wiem czy pamiętacie, dzięki trikom z piłką odcinek wygrał Karol! Karol, czy to prawda, że ty śpisz z tą piłką i że ona cały czas się kręci i nigdy się nie zatrzymuje?
No tak. Możesz zobaczyć, zobacz.
U mnie jakoś nie działa, ale wszystko działa dobrze w takim razie u Karola. Karol dostał piłkę. Karol dostał PaySafe Carda i wpadł do nas do Widemka.
Dziękuję.
Jeżeli ty też chcesz, to zgłaszaj się do Mam Talent. Pozdro. Ale jak dobrze siadło, znaczy, że będzie dobry odcinek. <laughs> Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że podbijamy stawkę. Co to oznacza? To oznacza, że w tym odcinku jeszcze są normalne nagrody do wygrania, ale na kolejny odcinek Mam Talent możecie wysyłać zgłoszenia tam w formularzu, który znajduje się w opisie i musicie odjebać popierdolone gówno, bo możecie wygrać aż tysiąc złotych. Jeżeli to zrobicie, podbijamy stawkę. Jedyna prośba ode mnie, nie podpalajcie sobie bąków zapalniczką, bo może...
I niczego innego.
Szkoda.
Szkoda, dla mnie to zróbcie.
Nie, nie, nie
Dla mnie.
Mogą płonąć, mogą płonąć piłki, łańcuchy, perkusja.
zróbcie tego, nie wolno.
Wszystko może płonąć, byle nie wasze bąki, bo może to być troszkę
Nudy, nudy.
I uważajcie na siebie, żeby nic, nic wam się nie stało.
niebezpieczne. Tak. Znaczy...
Nie, to wytnijmy to, kurwa, nie!
<laughs> A my tymczasem przeglądamy, co nadesłaliście w tym odcinku. Dawid. Co wysłał Dawid? Sympatyczne Mam Talent.
Na rowerze. A to tak też umiem, tak?
A po schodach.
Wow!
Yo.
To nie było jakieś wow.
Wiem, poekscytuję, podbiłem kontencik bardziej.
<laughs> A czemu on piąty raz już z tego skacze?
Pod ta... A to jest z kilku kamer, tak jak w filmach czasami jest.
Aha, to jeszcze takie zbliżenie i slow-mo powinien.
Okej. Wow, na jednym kole!
Czekam na slow-mo.
Ja tak miałem ostatnio, jak nie wyhamowałem przed przejściem dla pieszych, to tak stanąłem na przedniej oponie. Just ride bolków.
Ciekawe, czy dobrze zmontuję, patrz.
Pan Paweł będzie skakał. Dobra, ode mnie jeżdżę trochę na rowerze, takich trików nie umiem, ale dla mnie są takie triki na czwórkę. Takie, takie o.
Ej, ja też, ja, ja też chciałem dać tyle.
A ja troszeczkę mniej, bo ja dużo jeżdżę, ale to na trzy.
Bo mam prawie milion subów i już... <laughs>
Nie no, nie!
Dużo, a ze mną nie chciał iść na rower.
Chciałem iść na rower, co nie chciałem.
Idziemy, Arek, na rower?
No.
To ja pójdę z kolegami, to czekaj, to ja pójdę z kolegami.
Kozak, cztery ode mnie.
Yy, cztery.
<laughs> dwanaście punktów dla ciebie, Dawid. Agu, Agata.
Nie wiem, czy to miało sens hulać tak, hulać tak. Kolejny raz. Sorka za ten telefon dzisiaj o drugiej w nocy. Tylko chciałam pomocy i ciebie.
Ładnie, podoba mi się.
Ale wiecie, co jest wyznacznikiem dobrego coveru?
Poczekajcie. No.
Jeżeli prawa wyjebie na tym filmie.
Wywaliło?
Nie, na naszym tutaj teraz, a na tym nie.
A.
A, to nie.
Tutaj nie ma, copyright disclaimer.
Ode mnie myślę, że siódemeczka, spokojnie. To było ładne. Mi się podobało.
Ja dam pięć.
To ja osiem, o.
Muzyczny krytyk z milionem subskrypcji. <laughs> piętnaście, dwadzieścia punktów. Musisz wyższe oceny po prostu dawać.
Nie no, ja się staram po prostu, bo, bo czekam na jakąś petardę i tyle.
Obiektywnie. No dobra.
Kubuś!
Triki z piłką. Oho.
Ja myślę, że do tej konkurencji powinniśmy zatrudnić specjalnego,
O.
Kolejnego jurora.
kolejnego jurora. Myślę, że tak, przyda się jeden.
Jerura, no.
Zapraszamy. Przybył do nas czwarty juror, powitajmy go gorącymi brawami. Arek dokleja, ale dobra, możemy my e, też zrobić i poprosimy triki z piłką X D.
Triki z piłką.
Ale to jest jakości jak ten stary z tyłu wchodzi w pokoju.
Ej, to przejście? Tak, ja to syn. <laughs>
Nie no, słuchaj, to mi się podobało.
<laughs>
Stary, ucz się od najlepszego. <laughs> Okejkę?
Pa, koszulkę zdejmie.
Nie, niemożliwe.
Wow.
Ale cięcie, co jest, co jest, co jest?
Ale przejście kamery zrobił specjalnie. A ja no ten stary mi się tylko przypomina.
Czy takie coś jest trudne?
A już ko- nie zdjął, co jest?
Ale nie zdjął, bo mu spadła.
Wiecie co, no...
Jak oceniasz?
Musisz tabliczką wyrazić, co uważasz.
No, wiecie co, ja bym tak dał. No, trójeczka.
Ja bym dał cztery.
Trójeczka dla konkurencji, naprawdę?
Trzy? No to mi nie zostało trzy, to też cztery.
Nie no, mi zaimponował. Mi zaimponował, jestem w stanie dać...
Albo pięć, pięć, sorry.
Ja dam sześć. Mi zaimponował koszulką.
Nie, mniej pięć.
No ale wiesz, tam było tak przycięte lekko, nie?
A potrafiłbyś tak zrobić?
No, jasne, że tak.
Żeby zdjąć koszulkę jak z piłką na głowie?
Robiły to? Dobra.
Z piłką na, na, z piłką na karku, tu śmiało.
Na karku.
Próbujemy to?
No to dobra, to jest tylko tak. cztery, sześć, dziesięć, osiemnaście punktów dla ciebie. Dzięki czterem jurorom masz więcej punktów niż normalnie. Brawo.
Ej, daję radę, daję radę.
Trzyma się.
Ty no... To się może udać, to się może udać.
No nie jest źle. No.
Zagrożone są lampy w studiu, które zaraz się mogą rozwalić, ale...
O.
O.
Ty, da radę.
O.
No.
Poszło.
Ej, a nie, sorry, że nie będzie widać, ej, ej.
A co chciałeś?
A pompki
Jakieś pompki
Pompki jeszcze zrobić.
zrobić, no.
pompki jeszcze, zajebiście.
Pięknie, zajebiście.
Dobrze.
Dobra.
Jak się nie boicie, to proszę.
Czego się nie robi dla miłości.
Dawid spróbuje udowodnić, że wcale nie gardzi kolegami.
Ale jakaś... O, dobra, masz.
Co ci wodę masz?
Bo od, od youtubera, co ma mało subskrypcji.
Nie,
<laughs> Franek.
Franek!
Układanie kostki Rubika.
No już jest ułożona.
Miesza, no. Chyba ją...
A co tak mruga mu tam z tyłu, takie jakieś światło?
A co ci to interesuje?
<laughs> No, zainteresowałem się tym, no.
A nie, jednak nie na ślepo.
Na ślepo mieszał. No powiem ci, że szczerze mówiąc, myślę, że są... Widziałem w internecie już takich kozaków, co to gadali wcześniej.
Ja widziałem.
Znaczy szanuję, bo ja bym tego nie zrobił w ogóle, nie? W sensie ja nawet nie, ja bym się godzinę męczył z tym.
No ja podobnie.
Chłop się zesrał, nie może ułożyć.
Nie no.
Nie no, zesrał.
Ej, pięćdziesiąt sekund to strasznie dużo, mam wrażenie.
No strasznie dużo.
W sensie...
No.
pięćdziesiąt siedem sekund.
O.
pięćdziesiąt siedem sekund.
On speedrun <laughs> robił, ma ten licznik do speedrunów.
Pa, pokazać, pa, pokazać ci coś, pokazać ci coś.
Co, Jojo?
Pa.
Siemanko, z tej strony Jojo, jesteśmy na
O!
Patrz to.
zawodach w układaniu kostek w Będzinie i chciałbym zaprosić Was do Overwatcha Hajsownika.
Sekunda i sto dwadzieścia siedem.
A, o.
To jest to. To ode mnie e, ocena taka, ile Jojo miał czasu.
Jojo. O nie, aż tak?
Bo mi powiedzieli, że same dziesiątki daje, no to muszę jakoś kur...
To jest... To... To patrz, ja dam tą drugą część tego, nie mam dwójki, zabiorę ci dwa i ty siedem.
I ty daj siedem.
Ja bym musiał dać siedem?
No.
Dobra, no to siedem. Nie, no nie mogę dać siedem, to...
<laughs> Czyli yy, cztery punkty, gratulujemy.
jeden.
Jazda wyczynowa na hulajnodze. Ej, to może być spoko.
Tak, Jakub nam podesłał.
Nie, no jest kozakiem, ale w ogóle ja się strasznie dziwię teraz, moda wróciła na hulajnogę i oni tak napieprzają na tym.
No. A to właśnie takie młodziaki tak śmigają.
O, fajnie.
Nie no, ja szanuję, ja szanuję.
To fajnie. Ło, fajne.
Nie, no super.
Jest kozak moim zdaniem.
No, kozak.
Ło, pa, widziałeś to?
Pokaż, nie, cofnij.
Patrz na to.
No.
Wow! Ale petarda.
Kręci.
Ode mnie osiem.
Ode mnie dziewięć, jestem surowa, dałem
No, ode mnie też osiem.
Petarda.
dziewięć.
szesnaście plus dziewięć, dwadzieścia siedem. E, dwadzieścia pięć. Co? Tak, dwadzieścia pięć. Będę mówił na głos, żeby Arek dobrze policzył.
<laughs>
dwadzieścia pięć punktów, gratulation, to najlepszy filmik na razie. Jazda wyczynowa na rolkach, kot totalny. Oskar.
Wiśnia rolki pięć.
<laughs> Fajnie. Okej, to było niezłe. Wow, to fajne.
On się nie wrócił?
Wow! O kurwa.
Dobra, dobra.
Nice! Petarda. Dla mnie za to salto ósemka.
No, dla mnie chyba podobnie, no też.
Dla mnie kolejny raz dziewięć. Dałem wcześniej dziewięć, więc to jest na tym samym poziomie dla mnie.
dwadzieścia pięć punktów, no to jest...
To jest bardzo dobre.
Na, desk- na hulajnodze było więcej różnorodnych.
Tak.
Mhm.
Tutaj był taki jeden, który zrobił efekt wow mocny, nie?
Tak.
Więc...
Bo o ile na rolkach jest trochę trudniej, żeby to zrobić faktycznie, żeby to fajnie wyglądało, nie?
Tak, no.
Trzeba salciami.
Ale to salto to w ogóle petarda, nie?
Tak. Skoki do wody.
Skoki do wody.
Maciej.
Ładnie. O, do tyłu, zajebiście.
Kurde. A wiesz, jak to się wydaje wysoko, jak się jest u góry?
No.
Jakieś tak skakałem, to jest przerobę.
Wow, ale fajnie, ale jak, ale ła...
Tak skakałeś?
Skakałem, no.
O, synchronicznie.
Ty tro... Tak trochę lekko, nie bardzo, ale...
Tak, lekko się rozjechało, ale i tak fajnie.
Ty no, się zakręcił, ale takiego fulaska zajebał.
Ładnie.
Ale śmigło.
Ojej, oj.
No. A to jeszcze z innej.
Gdzie on?
Wow!
Nie, nie, ale stalowe jaja, nie? Bym tego nie skoczył tak.
Ile to jest? dziesięć metrów? No więcej może nawet.
Szacun, bo to wygląda tak błaho bardzo, ale to naprawdę
No.
Nie, to jest bardzo ładne.
psycha i jeszcze żeby ten, nie?
To jest bardzo ładne.
Kurde, no ja mam dylemat, nie chcę znowu ósemka i te same oceny.
Ja dam siedem, ja dam siedem.
Dasz siedem? O, to
No.
No to ja to osiem niech będzie.
ja dam osiem. Nie, to ja dam dziewięć.
Dziewięć.
Teraz będzie chłop na rolkach, osiem. Szacun, bo się trzeba przełamać.
<laughs>
siedem. <laughs> Gra na pianinie.
Piotrek. Ale elegancki.
Dzień dobry, witam.
Ale jaki portret tam piękny, przodka zapewne jakiegoś wielkiego, który też grał na pianinie. Podoba mi się, że na górze ma garniak, a na dole trampki.
Smart casual.
<laughs> Tak.
Szukam, czy jakieś... Coś nie tak jest, ale chyba nie ma.
Nie, bardzo ładnie gra. Tylko nie ma memów. Jak na overku ostatnio. Jak się ukłoni na koniec, to dam mu siedem. Kozak.
O!
Bardzo ładna zajawka, tak? Nie jest to widowiskowe, ale moim zdaniem wymaga sporych
Tak.
No nie było
umiejętności i siedem.
Pięć.
drillu ani trapu, szkoda, szkoda, no, ale sześć.
Nie było.
Musicie pamiętać, że...
Proszę bardzo, osiemnaście punktów.
Musicie pamiętać, że tutaj trzeba też się trochę dopasować do prowadzącego, do stylistyki kanału. Tu muszą być jakieś takie dymy, tu muszą się pojawić coś związanego z kanałem, czyli jakby zrobienie talentu, bo to jest gimperowe mam talent, nie? I gdyby to właśnie było tak, że, że jeszcze by tam były jakieś memy, to mogłoby to no, wpłynąć na cenę.
Tak. To byłoby wyżej, to prawda. Rapuje w kilku językach.
W językach?
O, to może być.
Wow! Sama lama duma lama.
Stule nicotine desunt proinde cogitavit haec quaerere non loquentes Latine, quando erat retro vidis ambos haec ergo cunus dicit cum Petro o tempora ista Dixit num cum non suo puero, fututum factum, osquam cabello atque pectus justus bene actum.
To jest tak Hemingway.
Ej, ciekawe, czy to jest tekst przetłumaczony.
Ipeste temitei potus et in palio movet claves agens sonum mare justest aperta visus ac rogat modo sua.
Tak, bo Petrus jest, no to jest jakaś trzpiotka, zagaduje jej Piotrka.
Nie wiedziałem, że tak dobrze mówisz w tym języku, Tomek. <laughs> Skąd wiesz, co on nawija?
Neptut, pabu neptut, me me uarakhe na mechra i pherszur.
Wow! Ale zajebiście po egipsku.
Mehibheri ibde na panny godyny ją patriteulami idą. Plaszcza czirna rury, czirny roszej, monty czirną, orzbity iPhone sześć, a dostaty tini cito. Ne pytają o hajst, chciati tancem tako, proszę bryzo, ale żenę hoti ma gospodi dobre video. Może bondet chcieti ona edi na toliko. Krąty ty języki raczej divina milwilio, bondy ty plus dywalił, bo trije minus mój majstor. Gowyno bielo.
Ej, fajne, znaczy...
Szacun za pomysł.
Szacun za pomysł, szacun za naukę wymowy tego, przetłumaczenie, wszystko.
Mhm. Tak.
Ja bym dał taką siódemkę, taką mocną siódemkę.
Ja dam sześć.
Sześć.
Ja szukam siedem. O, jest siedem.
Jest siedem.
Seven,
To siedem też.
Czyli tak, czternaście i sześć to dwadzieścia.
seven, seven.
Chciałbyś kiedyś zrobić sześć zer, my ci dajemy tylko jedno, ale za to z dwójką na początku. Bardzo ładnie. Stanie na jadącym rowerze, Kuba, wow, o jedzie.
A on jedzie już, o Jezu, nie zauważyłem.
Co?
A jak on jedzie?
Aha, że on stoi na jadącym...
Ale to jak rower się nazywa?
Mamo, czy możemy mieć deskorolkę w domu?
A z górki?
Mamy deskorolkę w domu.
Pięć za pomysłowość dam.
Eee, sześć.
Ja sześć chyba. Ale czemu my dajemy takie same?
Taki, bo wielkie umysły myślą podobnie.
O.
Gra na ukulele i wypadanie z okna na green screenie. <laughs> To może być spoko.
No to może być mocne.
Tomek, kolejna osoba.
Cypis gdzie? <laughs>
<laughs>
Ale ładny widok w ogóle, szanuję.
No, śliczny.
Co to było to?
Ale cięcie.
<laughs>
Nie! Nie!
Nie!
No.
Dziesięć.
Pięć.
Jeżeli przeżyłeś.
Pięć.
Dziewięć.
Jak nie przeżyłeś, to dwa.
Pięć.
Pięć. Jazda na monocyklu. Kacpi.
O!
A jeszcze tak wysoko chyba, nie? To jest jakiś...
Ty, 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 ty,
Nie, to klasyczny akurat jest, wiesz?
I do mnie teraz pojedź.
ty, ty, ty.
Pojedź do niego. Jak pojedzie do niego, to...
Pojedź do niego. To ja dam siedem.
To ocenę wyżej.
Ale tak walczy, walczy widać.
No, walczy, walczy, ewidentnie.
Tak, szacun. Mi się podobało nawet.
Dla mnie pięć.
Dla mnie siedem.
Ja sześć.
Proszę bardzo, specjalnie dla ciebie, gościu, osiemnaście punktów.
Jazda na rowerze w plenerze.
Nawet rymuje. Ale wściekły.
Ale pedałuje.
Co tam się dzieje, ty?
Wow!
Kurde.
Kurwa, węże go gonią jakieś.
Ale wściekły.
Węże go gonią!
No tak brzmi, nie?
Jakby go jakieś zombie goniło, no.
No.
Fajne, klasa, dobre wyskoki.
Całkiem spoko.
Ja bym siódemkę dał.
Ja dam pięć.
To ja też, ale nie mam.
Dać ci moją?
Nie no, dam pa, sześć jeden, o. Ale to w dobrą stronę czy w złą?
O, kozak. Dobrą dajesz.
O no.
Dobra.
Dobra, to siedem, czternaście, dziewiętnaście punktów, gratulation.
Gratulacje. Gra na gitarze. A C Piorundece.
Żeby było widać, że to on na pewno. <laughs> Nie O S D-ta.
A czy on ma, nie ma gitary nie nastrojonej?
No ma, ma, ewidentnie. Eee, dla mnie to takie...
Eee.
To mają dwie dwójki.
Mi się nie podobało, jeden.
No to niech będą te dwie dwójki, no.
Czyli co, cztery?
Co?
Cztery. Chciałem trzy, ale nie, nie, mia nie, nie miałem trójki.
Wow. Czy możemy mieć Andrzeja Grabowskiego w domu? Mamy Andrzeja Grabowskiego w domu.
No, Andrzej Grabowski.
No, trzy, siedem punktów dla ciebie, brawo. Nastrój gitarę. Fajne triki z nie wiem czym.
A, wiem co to...
A, no. Nie wiem, jak to się nazywa, ale wiem, co to jest.
E, wygląda jak świadek w uwadze.
Też nie wiem.
Kiedy po raz pierwszy zaprosili mnie do programu Mam Talent.
<laughs> Tego programu.
Dwa.
Trzy.
Trzy. Perełka. Unbox Climb.
Siemanko sympatycy.
Sia,
E,
Urban Climbing.
sia.
dzisiaj zaprezentuję wam moje skillsy. Widzicie ten komin za mną?
No, ciekawe.
A tak się prezentują widoki z tego komina.
Ej, szanuję za...
Spoko, zajawka.
Zajawkę, no.
No, dla mnie klasa, szkoda, że nie miał ziomeczka, który by go nagrał, jak się wspina. Bo to jest zawsze fajne, ale ja bym dał sześć.
Sześć.
Ja pięć. Nie, sorry. No dobra, nie będzie też sześć. Sześć, sześć, sześć.
osiemnaście punktów szatańskich dla ciebie.
Gratuluję.
Gratulacje.
Kręcenie motylkiem.
<laughs> Co? A.
Zawsze mnie...
Kot tam skoczy!
Co? <laughs> Zawsze mnie palce bolą, jak ktoś tak robi.
Ciekawe ile razy się tak już nadział.
Trafiony nadziany.
Pięć, tutaj pięć, o.
Dla mnie cztery.
Ja dam pięć.
Triki na B M X-ie.
Wow, to może być spoko. Wow,
O.
Jest dobry, jest dobry.
fajne! Podobało mi się. Nice.
O.
Wow, to było fajne.
Zajebiście.
Fajne, mi się podobało, klasa.
Zajebiście.
Ja bym w ogóle dał osiem ode mnie.
Ode mnie sześć.
E, dwadzieścia jeden, brawo. Moi drodzy, tabela wyników prezentuje się następująco, co oznacza, że mamy remis. Hulajnogi zremisowały z rolkami. Jakbym ja mógł wybrać, to bym wybrał hulajnogi.
Powiem ci, że to jest trudny wybór.
O.
Myślę, że widzowie powinni zdecydować.
Ja myślę, że to jest dobra decyzja. Słuchajcie, kochani, na karcie społeczność w momencie publikacji tego odcinka wchodzi ankieta, w której możecie zagłosować, czy <coughs> waszym zdaniem powinien wygrać filmik chłopaków od Deskorolek, tfu, yy, hulajnogi, sorry, czy może ekipy rolkarskiej. Dla zwycięzcy oczywiście dwieście złotych oraz zaproszenie do Widemka do nas, żeby mógł sobie wpaść, zbić z nami piąteczkę, zobaczyć, jak pracujemy i może wystąpić na odcinku, jeżeli zgra się to terminowo. A tymczasem zapraszamy was bardzo, bardzo serdecznie, żebyście wpadali na kanały do chłopaków, sprawdzajcie kanał Requer, sprawdzajcie kanał Yachuprodukcja i nadsyłajcie swoje zgłoszenia, w których, jak przypominam, musicie zrobić strasznie popierdolone rzeczy i pokazać, że macie talent. I do wygrania jest tysiąc ziko. Czy to jest uczciwe względem poprzednich uczestników? Pewnie nie, ale trochę mamy to w dupie, bo zależy nam na tym, żebyście nadesłali super fajne filmiki.
A mogę ja wziąć udział?
Biorę udział.
Możesz.
Biorę udział.
Możesz. A jaki masz talent, Arku?
No nie mam, ale tak.
A jak wybrać talent, napiszcie biorę udział w komentarzu i weźcie udział.
Dokładnie tak. Eee, I co jeszcze?
To wszystko.
To cześć.
Nera.